Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a to jest Q&A z okazji 3000 subskrypcji już wbitych. Więc tak, jestem ja, jest green screen, tak jak na 2000 subskrypcjach. I są pytania od Was, a pierwsze brzmi: jaka jest moja ulubiona piosenka? Super. Moją ulubioną piosenką jest aktualnie, to jest związane też z kolejnym pytaniem, ale dobrze, moją ulubioną piosenką jest aktualnie, myślę, że Believer zespołu muzycznego Imagine Dragons, którą właśnie nauczyłem się grać na keyboardzie. Część z Was mogła słyszeć, część z Was nie, ale myślę, że też jakieś filmiki z keyboardu mogą się pojawić. Zobaczymy, zobaczymy. Jak będziecie chcieć, to oczywiście się pojawi w jakichś innych vlogach. Co lubisz robić w wolnym czasie? W wolnym czasie lubię nagrywać dla Was filmy, grać na keyboardzie. Nie widzicie go, ale wkleję tutaj keyboard jakiś. Ok, jest keyboard. I nagrywać dla Was filmy, jakieś techniki, nowe ciekawostki związane z świata informatyki, z jakichś gadżetów. To mnie bardzo interesuje i właśnie jakieś zwiększa moją wiedzę, jeśli o takie rzeczy chodzi. To robię w wolnym czasie, więc myślę, że fajnie. Jakie planujesz zmiany na kanale, nowe gry czy jakieś nowe pomysły na kanał? Nowe pomysły na kanał, nowe formaty takie jak Q&A, w którym mi zadajecie pytania na jakimś Discordzie, na którego zapraszam, linka macie w opisie, czy po prostu na YouTubie będą pytanka. Jak będziecie mi zadawać pytanka, to z YouTube'a będę brał. No to myślę, że jest parę zmian będzie i to dość porządnych. Ale to w swoim czasie, dajcie mi czas. Jeszcze teraz aktualnie mam kilka rzeczy na głowie, dlatego nie było też trochę filmów, ale za niedługo wrócimy i naprawdę będzie spoko. Co najbardziej lubię do jedzenia? Najbardziej do jedzenia lubię... Super. Pizza może być. Pizza jest całkiem spoko opcją, więc zostawmy pizzę. Czy będą konkursy widzów dla widzów z nagrodami? Nad konkursami myślałem, nad giveawayami też, ale troszkę jest Was jeszcze za mało, więc jak chcecie, żeby się szybciej konkursy pojawiły, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, to naprawdę się pojawią szybciej. Tak, widzę Ciebie, Ty, zasubskrybuj kanał. I będą, myślę, że będą całkiem za niedługo.
Kim planujesz być w przyszłości? Przyszłość, no próbuję, zapewne chciałbym tego YouTube'a prowadzić dla Was jak najdłużej będzie to się dało. Tak. Jak najdłużej będzie to... Czemu się powtórzyłem? Jak najdłużej chciałbym prowadzić dla Was YouTube'a. Też coś związaną z informatyką, jakiś programista może, jakiś grafik komputerowy, chociaż za grafiką nie przepadam. Nie wiem, dużo jest fajnych rzeczy związanych z komputerami, którymi się interesuję, więc zobaczymy, co czas pokaże. Jeszcze mam trochę czasu się nad tym zastanawiać. Za ile masz stanowisko do nagrywek? No polecam. O tym, o stanowisku całym i będzie za niedługo film. Myślę, że będzie za niedługo film. Myślę, że będzie fajny film, też typu vlogowy, więc jak Wam się taki format podoba, to łapkujcie. Będzie więcej. I za niedługo się dowiecie. Na razie jeszcze nie powiem, bo stracicie całą zabawę, nie, całą niespodziankę. No, załóżmy, że całą niespodziankę z filmu o stanowisku. Twoje największe marzenie. Zapewne wbić jakąś topkę YouTube'ową, to jest dość fajne marzenie. W tamtym roku jeszcze marzyłem, żeby wbić 1000 subskrypcji, a w tym roku mieliśmy wbić 2000, ale mamy już 3250 około, jak to nagrywam, więc rozwijajmy się dalej. To naprawdę idzie w dobrą stronę. Idzie to w dobrą stronę, więc jak najbardziej możemy tak trzymać. Co sądzisz o epidemii koronawirusa? No co, trzeba siedzieć w domku. Przykro mi ludziom, którzy mieszkają w bloku i nie mogą wychodzić. Przykro mi, naprawdę współczuję. Ale ja mam super ogródeczek, zrzucam frisbee z sąsiadem. Tak, polecam sąsiada, też fajnie mieć sąsiada. Rzucamy sobie frisbee przez płot. Jak chcecie... Dobra, nie, może tego nie będę nagrywał, ale no, to jest legalne, tak? To jest legalne, tak? Legalne, tak? No. Więc sobie wychodzimy na dwór. Teraz udaje się codziennie rzucać frisbee. Tak, rekreacyjnie. Można też porzucać, jak jest ładna pogoda. A teraz ostatnio jest ładna pogoda. No więc to sądzę. I trzeba mieć rączki i nie wychodzić z domu. I tyle. Co? Dostosowywać się do zasad, które panują aktualnie. Jak masz na imię?
Aseczeq. Ile masz lat? Aseczeq. Więcej niż 10 i mniej niż 20. W jakim województwie mieszkasz? W Dolnośląskim. To akurat prawda, no scam. Czy cieszysz się w pobliżach Wrocławia? Wrocław, Wrocław. Najpiękniejsze miasto na świecie. Może w Polsce. Czy cieszysz się z tego, co osiągnąłeś? Tak, myślę, że jestem w stanie się z tego cieszyć. Chociaż liczę jeszcze, że trochę osiągniemy. Mam nadzieję, że nawet nie trochę, ale dużo. Więc no jest spoko, jest fajnie, cieszę się, że mogę, jak jestem sam i nagrać do Was film. Teraz jak będą vlogi, to będę mógł sobie gadać do kamery i będzie fajnie. Nie będę musiał gadać do pluszaków. Nie, dobra, nie żartowałem, nie robię tego, okej? To był żart, taki śmieszny.
Tak naprawdę, to aseczeq nie chce się wam Tak naprawdę, to aseczeq nie chce się wam przyznać, ale mówił mi, że ma straszną traumę przed kamerą i gada do pluszaków. Serio, na pocieszenie zostawcie mu łapkę i suba, bo widać, że chłopak się stara.
Bardzo. Skąd pomysł na nazwę? To jest przedostatnie pytanie, więc mogę chyba trochę rozwinąć odpowiedź. Dawno, jak zakładałem moje pierwsze kanały, to jest w ogóle moje trzecie albo czwarte podejście do w ogóle YouTube'a. Kilka lat temu próbowałem jeszcze, no to tam najwięcej subów to miałem tam 150 chyba, nie wiem, to było dawno. Ale były fajne, miałem 3 kanały, to jest czwarty i na tym zostanę jak najdłużej to będzie się dało ciągnąć. I właśnie, co? Nazwa na kanał, tak? Kiedyś dawno, dawno temu w grach nazywałem się Asek przez K. Chciałem tak się nazwać na YouTubie, ale nazwa była zajęta przez jakąś firmę, chyba coś związanego z nożami. Dawno to sprawdzałem, możecie sobie sprawdzić w przeglądarce. Nie, że polecam, ale coś takiego było. I potem Aseczeq, ale Aseczeq było takie mech, to se dodałem Q na końcu, jest idealnie. Idealnie jest Aseczeq z Q na końcu i polecam wszystkim bardzo serdecznie. Niki z Q najlepsze, pamiętajcie. No i to tyle, więc no. Czy masz iPada? Jak tak, to pokaż. Przecież mówię, dobra. Nie kłamię, mam, tutaj stoi. Wy nie widzicie, ale ja widzę. I mam na nim pytanka. Mam pytanka, wszystkie pytanka. Myślę, że odpowiedziałem. Jak Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz tam na dole, subskrypcję.
Jak pokazać przycisk subskrypcji? Przycisk subskrypcji będziecie mieć tu, więc subskrypcję, łapeczkę i może się przeniesiemy na koniec jeszcze do kosmosu. Zawsze chciałem być w kosmosie. No, widzicie? Aseczeq też może być w kosmosie. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!